A co? Dobra, daję.
To ja się nie odzywam.
<laughs> Dobra. Um, czego my szukamy?
Nie wiem, miejsca na ten, na Hawira.
Dobra.
Chyba.
No to zaraz coś znajdzie. Ty, może dawaj narąbimy drewna póki co, bo...
No właśnie, napierdalam.
Dobra. Hmm. Hmm. Ale to nudne. Rąbanie drewna.
No, jak to początki. Kurwa, oddałem mojego kółeczka.
O, patrzcie, kurczę. Hmm.
Gdzie tu się włączało menu? O, jest, dobra, mam.
Escape'em, no jak zawsze.
Sam jesteś escape. Ale żebym ci powiedział, muhaha.
O. Wiesz co? Zepsułeś moje dzieciństwo. <laughs> Dzieciństwo, dobra.
Zepsułeś moje dzieciństwo. A ty nie zajarzyłem nawet, że coś powiedział.
Dobra, no to ile masz już drewna?
dwadzieścia cztery.
To rąbię jeszcze.
Nie, i chuj, nie ma takiej opcji.
Zastanawiam się, gdzie my teraz pójdziemy. No tak na pustyni to tak nic nie mam, to nuda będzie. Trzeba byłoby znaleźć jakąś trefę.
Jaskiniu.
Czy jaskinię to też.
Gdzie ty w ogóle piździelcu polazłeś? Zostawiłeś mnie znowu samego, kurwa.
No widzisz, bo ja mam ukrytego asa w rękawie, dlatego mogę cię zostawić.
W dupie.
Tadam!
No wypierdalaj, co ty mi robisz. A może ja tam byłem zajęty, może coś interesującego robiłem.
<laughs> No dobra, dobra, więcej cię nie teleportnę. O patrz, widzę co... O, już nie.
Się wczytuję. O, ja tam widziałem tunel.
Tak?
Mhm.
Ach, te tekstury minecraftowe.
No.
Ej, no, <laughs> tu nic nie ma.
To kurwa zawsze coś chujowego. O, co to jest? Lód?
No, pewnie tak.
Kurwa, na pustyni? Ale oni są pojebani.
No wiesz, no to losowo się generuje wszystko.
No ale bez przesady, no panowie.
Nie wiem, czy laguje mi serwer, że tak to tak... O, ho, ho.
No i śnieg też jest.
Jaskinia.
Gdzie żeś jaskinię znalazł, piździelcu?
To nic nie, nie widać.
Co mi się mi coś tnie? O, czekaj, coś widzę tam. Hyc, hyc, hyc. Kurwa.
O kurde, ty teleportnę się chyba do ciebie. Albo nie idę.
Hop, hop.
Moja ciekawość zaprowadziła mnie w dalszą część tej jaskini. Nie jestem ciekawy, co jest jeszcze dalej. Aha, to jest to. O kurde. Harry?
Co?
<laughs> Wpadłem gdzieś. Chcąc wyjść, wpadłem w jakąś dziurę.
To masz pecha.
A! Auć.
Węgiel! Ludzie, węgiel przywieźli.
Aha. Jak ja za nimi tęskniłem. Zgadnij, kogo znalazłem.
Mam swojego najlepszego przyjaciela.
No, wybuchniesz dziś? No, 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 no. Ua!
No, że się kurwa podzwaniakował. Ła! Ła!
Ty, jak ja stąd wyjdę teraz?
Nie mam pojęcia. Kop.
Dobra, trzeba skorzystać z opcji awaryjnej. Tadam! Ty gdzie ty żeś wlazł?
Kurwa, nie interesuj. Tajemnica.
Dobra, słuchaj, to... Tak, tu jest węgiel, więc...
Gdzie idziemy? No wiem, że jest węgiel, dlatego tu przyszedłem. Znaczy ja myślałem, że to jakaś fajna jaskinia będzie, a to chuj.
O, domki tych! Jak oni mają? Te ludziki, można ich okraść.
Tubylców.
Dawaj, tutaj będziemy póki co się... Zamieszkamy sobie tutaj, okradniemy ich i pójdziemy. Co ty na to?
No mogę go zabić później?
Nie, bo tu te będą golemy, co ich bronią.
Chuj mnie golemy.
No wiesz, on zabija na dwa uderzenia.
No to ciebie zabiję, ucieknę. O, ja biorę to, ty sobie znajdź co innego. I lawa jest...
Ty, gdzie mi tu?
O. O, miecz mam. Buty mam.
O!
Chlebuś mam. Bierę, kurwa, panie.
No ja też chcę takie coś, ty.
Ty nie zasłużyłeś. No rozpierdalaj to.
No i co my tutaj teraz?
No to też, skrzynkę też se wezmę, nie?
No.
Tylko zanim to rozdupczę.
No nie, tam łapą to wiesz. Tam bez różnicy.
Mm, drzwi.
Nie ma nic. Też nie ma nic. O, albo jednak. Płotek zawsze się przyda. Dobra, no to tak, trzeba teraz znaleźć owce, Harry. Czemu?
Czekaj, bo drzwi zniszczę.
Czekaj chwilę. O, jest. Teraz się będzie ładnie ładować, mam nadzieję. Dobra, więc tak. Trzeba... O, owca? Nie, nie owca, pomyłka. To on... Od kiedy oni mają ubrania?
Chuj wie.
O.
A powybijam chują szyby. Haha, ale jestem wredny.
O, znalazłem taki biom, jaki chciałem, ty.
O, a co to jest? To też sobie wezmę, nie wiem co to jest. Hyc. Uczeni, kurwa, książki mają.
Bul, bul, bul.
Dobra, jak się kijki robiło?
Um, drewno się robiło na deski. De deska pod deską.
No, deski już mam.
O, lawa. Deska pod deską.
O, dobra, mam. Hyc.
Wiedziałeś, jak ja tłumaczę. No nie pogadasz, no.
Nie, chwila, moment i wytłumaczone.
No. Ale teraz nie mam pojęcia, którędy iść. Ja chciałem jakieś fajne miejsce na domek, tym bardziej, że zaraz chyba się ciemno zrobi.
Tu u nich można mieszkać.
Czy wiesz co, co?
Na razie, nie?
A, w sumie może i masz rację. Dobra. Bum, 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 bum. Aha! Bum, bum. Fuh. O, klocek w powietrzu.
Dobra, mam siekierę, mogę im rozdupczyć wszystko. Haha. Biorę to też ze sobą.
O, ty, ale tu by było fajne miejsce na domek. Jakbyś chciał, to weź teleportnę cię, tu blisko.
Nie, nie, na razie nie, bo to na razie domy ten. Puszu, no, kurwa, puszu.
Puszuję?
Eee, okradam.
Nie no, puszuj, puszuj, może rozwalimy im Nexusa akurat.
Co zrobimy? A no, <laughs> Nexusa chyba. <laughs> Czy ty się ze mnie podśmiechujki robisz?
Ja?
Nie, kurwa, ja.
Żadne podśmie, a tym bardziej chujki.
A go jebnę, tyca. Nie, nie mogę go jebać, mnie zabiję.
Kurczę.
O, to też to wezmę. Moje, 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 moje. Do lawy mi się wpierdoli, mogę się zobaczyć. Pierdolę, zanim to rozwalę.
Ła.
No, tego pewnie nie rozwalę, chuj, dobra, idę. Tu byłem, tu byłem.
Masz może topór?
No.
To jakbyś ten mógł przyjść, bo potrzebuję.
Gdzie się schowałeś?
Znaczy Boże, topór, kilo.
Kilof też chyba mam. Czekaj, zaraz zobaczę.
Ty, słońce zachodzi, a my nie mamy świeczek.
Ktoś klik. No, mam kilof. Tu są świeczki, ja już mam świeczki, zaraz ten.
To chodź, teleportnę cię, dobra?
Czekaj, tylko te świeczki zgarnę.
Dobra, ruchy, ruchy.
Spokojnie, kolego. Gdzie to jest? Że tu.
Spokojnie, spokojnie, ale już noc jest, zaraz się pojawią te.
A się wkurwia. No ja tu mam domki, ja mam drzwi, chociaż chyba jakiś... Tak się patrzę, że już nie ma jednak drzwi.
Coś się... Ja dawno nie... O Jezu, to drewno, a nie...
Dobra, możesz mnie teleportnąć.
Czekaj sekundę.
Gdzie ty kurwa jesteś? I co tutaj mamy zrobić?
Trzeba zrobić tutaj dziurę. Ciach, postaw świeczkę tu gdzieś koło mnie.
Czekaj.
Nie, nie, nie tak, nie tak, nie tak.
O, woda. Ty, ja tu jest jaskinia, pa, i tu będziemy... Nie, dobrze. Takie zejście tu sobie zrobimy, będziemy na dole.
No tak, tak, tylko że póki co trzeba małe wejście zrobić, żeby przeżyć tą noc. Daj mi świeczki. Z połowę.
Mm, cztery. Nie no, cztery mam to, wiesz. Więcej nie było.
No wiem, te początki to świeczki to w ogóle nie ma. Dobra, może tutaj się nie będzie nic spawnować póki co. Dobra, właśnie, rób coś takiego i tu już wgłębienie rób. W zasadzie, o. Będzie nam przeszkadzać to trochę. Co my mieliśmy? A, drzwi właśnie. Ach, to moja pamięć. Dobra. Tadam. Idealnie je ustawiłem, nikt teraz nie przejdzie.
No, na pewno nikt.
Hmm.
A jak myślisz, że tu za nami się teraz mogą ten? O, złoto.
Wszędzie mogą. Ty, po co żeś tak tutaj?
No, znaczy to się samo tak robiło, że sobie kopał.
A to było za ten, zamurowywać to. No bo zaraz jakiś przyjdzie mob.
No czemu? Co tu fajnie jest.
Tutaj nie mamy ani świeczek, ani nic.
Ja mam miecz i mam buty.
No ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że ogólnie trzeba było domek zrobić, Harry, potężny.
No, po prostu mi zazdrościsz.
Ale to zrobimy tak, że zrobimy domek i zrobimy drzwi do tego.
No, no problemu.
Ale nie mamy łóżek, więc ta noc może być długa, ale w sumie wiesz, może to nie głupi pomysł, może przeszukajmy sobie to. Co ty o tym myślisz?
Nie mam nic przeciwko.
No co? Jedziemy. Zaczyna się nasza przygoda. Um, czekaj.
A, miałem jeszcze coś opierdolić, czekaj.
No właśnie, ja nie mam tego. Jakby ci został chleb, to mi daj znać.
Nie. No problemu.
A daj mi kobla z, z osiem, dziewięć.
W sensie kamienia. Masz dych. I masz trzy chleby.
Mm.
Nie ufam tej ciemności tam, weź zejdź.
O, tu jest jasno.
Może lawa tam jest.
Dobra, dobra, stąd ja tam dalej nie idę, bo słyszałem. Nie, tam jest chyba dziura, wyjście w sensie.
A. No to nie idź tam, bo przyciągniesz się.
No nie, nie, ale słyszałem tylko.
To co oni tam bongo palą?
O, tu, ty, na pewno oni tam tu nie wejdą, patrz tutaj. Jaka wielka dziura.
No. O, gdzie dziura? No jesteś gdzieś daleko, czekaj, zrobię tylko skrzynkę.
Tu.
Ty, no właśnie o tym mówiłem, żebyś tak nie...
A na chuj robić skrzynkę, jak ja mam skrzynkę?
A masz, to będą dwie skrzynki, już się nie czekaj. Mm, piec. Piec.
Ta woda mnie wkurwia.
Piec. Piecyk. Piec. Dobra. Mm. Mm. Tak, tak. Nie. Tak, tak. Nie. Tak, tak. Wow. Aha.
Pa, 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 pa.
Tu, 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 tu.
Czekaj, tam węgiel widziałem, pójdę go jeszcze, może uda mi się wykopać, to się też zrobi.
Dobra, tutaj nic dalej nie ma, zabezpieczone. Można nawet zakopać. No, można zakopać. Zaraz wezmę świeczki i się za to weźmiemy.
O, Judas idzie, uciekamy.
Co idzie?
Nie wiem, tylko u mnie stoi jakiś taki biały skurwysyn, a to z łukiem.
Aż ten.
Dobra, strzelałbyś sobie do mnie pedale, ty. Idzie za mną.
Mówiłem nie przyprowadź. Ej.
No mnie się goni, mam miecz, to go zabiję, jak przyjdzie.
Nie mówiłem przyprowadzać. Nie, nie, kurwa, nie.
A co, nie mogę sobie imprezy swojej rozkręcić? U siebie jest. Zaraz go zamuruję, nie będzie wiedział, o co chodzi.
<laughs> No dobra, wierzę ci. No co tak się ścina?
O, i to dwa są, skurwysyn.
Co tak się ścina?
Hyc, hyc. O ty kurwo, do mnie z dzidy laserowej.
<laughs> Dzida laserowa Panteona wymiata.
<laughs>
O! A tu z... dziura jaka. That's what she said.
Tu z obydwu stron są dziury, Harry, żeśmy się wpakowali.
Jakie dziury? Gdzie dziury? Buduję chyba murek, nie?
Dobra, dobra, to zajmij się tym. Będziemy mieć fajny, duży domek z fajnymi kamykami i świeczkami i tak dalej. Czemu ja mówię?
I sąsiadami.
O, tak, to, to będzie coś na dużą skalę. O, i zrobimy takie wejście do góry i będzie taki fajny tarasik. Jo, nawet wiem, jak to będzie wyglądać. Dobra, ale trzeba od czegoś zacząć.
E, kurwa.
Nie wiem, robić miecz czy nie robić miecza.
Rób, będziesz bezpieczniejszy. Żadne kościotrupy cię nie przeatakują. Węgiel, węgiel. No skacz, wieśniaku.
Hmm. Jakby tu urządzić? Okej.
Windę musimy sobie zbudować. Ja nie będę zapierdalał po schodach.
Ten dźwięk z dworu. Nie, jeszcze muszę wyjść, żeby drzwi postawić. Hello! O kurde. Cześć.
No hej.
O! Wow!
Co tam się dzieje?
Jezu!
Co, co żeś tam już... Co, do drzwi się dobija ktoś?
No dobiję się, ale nie wiedziałem, że one walą w drzwi. Jezus Maria, ale się wystraszyłem.
No hej, a mogę go zabić?
Ty, a może drzwi chyba rozwalić.
Nie wiem. Zabiłem frajera.
Jezu. Uff.
Ale przez przypadek mu drzwi otworzyłem.
Ale nie, no to, to, to nie ten, nie problem, ale się wystraszyłem.
<laughs>
O, tak. Łącz wszystkie rzeczy w ten, w jedno. No, na przykład wrzucasz, nie wiem, drewno, a obok tego ten sam gatunek drewna kładziesz zamiast w siebie, tak wiesz, połączysz.
He?
You understand?
Nie. Jak się świeczki robi?
E, węgiel z góry i pod tym patyk.
Nie pamiętam. A, jeden padek. A.
Ty no kurczę, muszę coś zjeść.
No i, i mamy sześćdziesiąt cztery świeczki.
No, trzeba iść. Choć czuję, że zginę. Zrobią nam hodowlę chleba. I kopiemy. Czy rozwalamy trawę.
O, jakie fajnie, ojejciu.
Cześć kurczaczku.
Jej. O, kurczaka mamy w domu.
No i przed domem i zaczął mi się Minecraft, to już nie.
A ja żem z jajka zrobił. O ty kurwa, patrz, wbił się do środka, skurwysyn. Giń, paruwo. No, nie żyje. Tędy w las, tu trzeba zamurować. Albo oświetlić. Ło, co to było?
Co?
Takie.
A nie wiem, to czasem się pojawia taka muzyczka, ale nie wiem, co ona oznacza, wiesz?
To kurwa, ja mam wiedzieć.
Może się dowiemy z komentarzy pod filmikiem. Jeśli ktoś to obejrzy w ogóle.
No, tak posłuchałem twoje pierdolenie, to nikt nie będzie chciał, bo jak ja bym tylko to wtedy wszyscy, a tak?
Ech. Dobra. No nie, słyszę, jak moja mama idzie z odkurzaczem.
Jak to ostatnio mówiłeś, to samo powiedz.